Hej, Firefly, czy ty wiesz, gdzie my idziemy? Przestań wreszcie narzekać. Hej, czy ty możesz się łaskawie od niej odczepić? Nie, bo ona jest zwykłą panikarą i tylko nam przeszkadza. Wiesz co, może lepiej wróć do tej stajni, skoro tak ci przeszkadza. Mm. No właśnie, chyba nie chcesz tam wrócić, prawda? Nie. No i to bardzo dobrze. Tylko proszę cię, jak wreszcie dojdziemy do tego stada, to nie pyskuj jak mały źrebaczek. Nie przejmuj się nim, jest głupi. To prawda. Gdybym mogła, to bym go wygnała z tego stada, do którego idziemy. Ja też. Albo bym go powalił. Ja jeszcze bardziej. Poczekajcie. Kim wy jesteście? Ja jestem Firefly. A to są moi... Ym, pa- partnerzy ekipy. Jakiej ekipy? Chcemy się dostać do waszego stada. Powiedzmy, że jesteśmy takim mikrostadem, a wy jesteście takim makro. Jasne. Nazywam się Indra. Jestem tutaj strażniczką. I najpierw bym musiała was przedstawić naszej przywódczyni. Chociaż tak naprawdę to ja nią powinnam być. Czemu nie jesteś? Mogę ci załatwić posadę. Serio? Indra, z kim ty tam rozmawiasz? Kto to jest? O, cześć. Cześć. Nazywam się Salsa. Jestem tu przywódczynią. Miło. Nazywam się Firefly.
Meksykana. Raven. Miło mi was poznać. Chcielibyście do nas dołączyć, tak? Tak, jak najbardziej. Dobrze, ale najpierw musimy was sprawdzić. Tylko lepiej nie przyjmujcie tej małolaty. Że co, proszę? Przypominam ci, ile ja mam lat. Mm, czy pomiędzy wami jest jakaś sprzeczka? Tak, i to duża. Żyję z nimi już od paru lat i widzę to. No to w takim razie przetestujemy was. Czy umiecie się obronić? Na przykład przed innym stadem albo przed dzikimi zwierzętami. Czyli zorganizujmy, zorganizujmy pomiędzy wami bójkę. Przecież w naszym stadzie miał być pokój. Ale to będzie takie sprawdzenie, no. Dobra, tylko żeby się nie pozabijali. Postaram się. Hmm, hmm, hmm. Ja już się boję. Wiesz co, może lepiej ucieknijmy od razu. Nie. Wtedy pomyśli, że stchórzyłam. Ja nie mogę, ja muszę to przerwać. Lepiej nie. Bo też zostaniesz ranny. Ale ja nie chcę, żeby ona, nie daj Boże, umarła. Stój tu spokojnie. Jesteś gotowa? Nie. Takiej odpowiedzi się spodziewałem. No i co, źrebaczku, masz dosyć? Weź ty przestań. Całkiem nieźle, jak na taką klaczkę. Jesteś o wiele ode mnie mniejsza, jak to potrafisz? A tak. No i co? Poddajesz się? Tak ci się tylko wydaje. Słabo ci powiem. Średnio to widzę z tobą. Mm, ja... Co? Teraz stchórzysz, bo nie umiesz się bronić? Ech. No i co? Poddajesz się, czy jednak nie? Hmm? Wiesz co, to lepiej już nic nie mów. Dziękuję Salsa za zaproszenie do stada, ale ja chyba jednak wolę żyć sam niż z tymi dzieciakami.
Wow, czyli wygrałam? Na to wygląda. Gratulacje. I dzięki temu, że mi zaimponowałaś, to przyjmuję cię do stada razem z Ravenem. Wow, dziękujemy. Ale naprawdę? Tak. A co z Firefly? Skoro chce żyć sam, to niech tak robi. Ja jednak preferuję to, żeby przyjmować konie, które naprawdę tego chcą i się do tego nadają. Naprawdę dziękujemy. I Meksykano mianuję cię nową strażniczką. Dołączysz do Indry i będziesz pilnowała stada. O, super. Jestem z ciebie taki dumny. Uuu. Widzę tutaj jakiś romansik, czy mi się tylko wydaje? Ja... Ale ja tylko tak po przyjacielsku. Weź przestań. Ja już to zauważyłam od paru lat. I zastanawiam się, czemu nadal się ze mną nie umówiłeś. Już od źrebaka to widać. Ja też się zastanawiam. Dzisiaj daję ci wolne i możecie iść, gdzie tylko chcecie. Wow, dziękuję. Tylko lepiej uważajcie na stajnię. Tak, wiemy. Życzę miłej nocy. I lepiej nie wracajcie zbyt późno, bo możecie spotkać dzień wilki albo jakieś inne dzikie zwierzęta. Będziemy uważać. Oczywiście, ja cię obronię. Tylko żebyśmy nie spotkali tego głupka. No właśnie. Co to są za konie? Stado było fajne, ale jednak gdybym miał żyć przez dużą ilość lat jeszcze z tymi końmi, to naprawdę nie przeżyłbym tego. O nie, stajnia. Wrócić tam, czy żyć samemu? Żyć samemu nie jest fajnie. Ale nie wiem, czy znowu mnie przyjmą. Hmm. Przekonajmy się. Stadnina Nadziei. Dlaczego ona się tak nazywa? Hmm, ciekawe. Wpuśćcie mnie, biednego konia, który nie ma domu. Ciociu, kto to puka? Ty lepiej sprawdź, ty jesteś królową.
Ale ja jestem mała. Wiesz, że masz być w przyszłości królową, więc lepiej ucz się od razu, jak nią być. Czyli mam otworzyć drzwi, tak? Dokładnie.
Wow, kim ty jesteś?
Chciałam zadać to samo pytanie, drogi obywatelu, który, jak słyszałam, od nas uciekł. Firefly, zgadza się? A gdzie są twoi przyjaciele?
Cóż, oni wybrali życie w stadzie.
A dlaczego ty z nimi nie jesteś?
Cóż, zostałem pokonany w bójce i stwierdziłem, że będę żył sam. Ale jednak postanowiłem tu wrócić, pomimo, że nie cierpię stajni.
Mhm. Skoro chcesz wrócić, to zapraszamy. Ja jestem Nadzieja, jestem tutaj przyszłą królową.
To tak właściwie to ty chyba nie jesteś koniem, prawda?
Wręcz przeciwnie, jestem alicornem. Połączenie jednorożca z Pegazem.
Myślałem, że to tylko jakieś legendy.
Nie. Wielu przedstawicieli mojego gatunku żyje w naszej rzeczywistości.
No wow, jestem pod wrażeniem.
Także zapraszam cię. Prawdopodobnie przyjdzie tutaj niedługo jakiś człowiek i znowu wstawi cię do boksu.
Super, bardzo się cieszę.
<laughs> To dziękujemy.
Hm. No cóż, bardzo ciekawe. No tak, to teraz muszę tak sobie tutaj poczekać na człowieka.
Chodź, Firefly. Fajnie, że do nas wróciłeś, koniku.
A miałem jakiś inny wybór?
No. Dalej. Kocham cię, Raven.
Ja ciebie też, Meksykanu.
Może bądźmy razem. Ja zawsze o tym marzyłam, odkąd się poznaliśmy.
Wiesz, tak naprawdę zawsze bałem się ciebie o to zapytać.
Ale dlaczego?
Nie wiem.
No wykrztuś to wreszcie z siebie.
Wyjdziesz za mnie?
Oczywiście.
Zawsze marzyłam o tym, aby być dzika i jeszcze do tego się z tobą związać na całe życie. <laughs>